Upadek Polski w 1795 roku zapoczątkował 123-letni okres zaborów i niewoli, zakończony dopiero w 1918 roku odzyskaniem przez nasz kraj niepodległości. Droga do niej była jednak naznaczona krwią Polaków walczących o swój kraj, zarówno pod bokiem Napoleona Bonaparte, jak również w powstaniach listopadowym i styczniowym.
Tam na błoniu błyszczy kwiecie, stoi ułan na welecie, a dziewczyna jak malina niesie koszyk róż. Stój, poczekaj moja duszko, skąd tak drobno stąpasz nóżką? Ja z tej chatki rwałam kwiatki i powracam już. Stój, poczekaj moja duszko, skąd tak drobno stąpasz nóżką? Ja z tej chatki rwałam kwiatki i powracam już. Może kryjesz wrogów tłuszcze, daj buziaka, to cię puszczę. Ja nie taka dam buziaka, tylko z konia zsiądź. Z konia zsiądę, prawo złamię, za to kulę w łeb dostanę. Jakiś prędki dość tej chętki, bez buziaka bądź. Z konia zsiądę, prawo złamię, za to kulę w łeb dostanę. Jakiś prędki dość tej chętki, bez buziaka bądź.
Próbę przezwyciężenia kryzysu politycznego i ratowania Rzeczpospolitej Obojga Narodów po pierwszym rozbiorze Polski w 1772 roku Polacy zapoczątkowali wprowadzonymi reformami Sejmu Czteroletniego i uchwaleniem Konstytucji 3 maja w 1791 roku. Przeciwnicy Konstytucji 3 maja zawiązali Konfederację w Targowicy w 1792 roku.
Wkroczenie wojsk rosyjskich do Polski, wojna polsko-ruska w obronie konstytucji i przystąpienie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego do Targowiczan doprowadziły do upadku reform Sejmu Czteroletniego i drugiego rozbioru Polski w 1793 roku.
Dalej chłopcy, dalej żywo, otwiera się dla nas żniwo. Rzuć dwa pługi, rzuć do rano, trzeba borować, jej tak padło. Niechaj baba gospodarzy, niech pilnują roli straży. My parobcy zagrodniki, rzuć dwa pługi, weź dwa piki. Albo stojacy, i no chłopcy krakowiacy. Harda u nas Prusa, nie boim się Rusa Prusa. Dość natrypali, mimo Prusów i Moskali. Bierz babuszki, pójdą wszyscy do Kościuszki. Tum, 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 tum. Jeszcze i nam Bóg poszczęści, nie żałuj badanych mięśni. Mamy ręce po pięć palców, wino dobrze tych zuchwalców. Poprzedaj wozy wozem, śpieszła wszyscy za obozem. Poprzedaj wozy wozem, śpieszła wszyscy za obozem. Albo stojacy, i no chłopcy krakowiacy. Harda u nas Prusa, nie boim się Rusa Prusa. Dość natrypali, mimo Prusów i Moskali. Bierz babuszki, pójdą wszyscy do Kościuszki.
Kolejnym etapem walki o utrzymanie niepodległej Polski była insurekcja kościuszkowska zawiązana na krakowskim rynku 24 marca 1794 roku, a jej efektem była wojna polsko-rosyjska. Do historii przeszła bitwa pod Racławicami 4 kwietnia 1794 roku, gdzie wojska polskie pod dowództwem Tadeusza Kościuszki pobiły wojska rosyjskie dowodzone przez generała Aleksandra Tormasowa. Mimo że zwycięstwo to nie miało znaczenia militarnego, wpłynęło na morale wojsk polskich i społeczeństwa polskiego, tym bardziej, że w bitwie odznaczyli się kosynierzy.
Zwycięstwo nie zostało jednak w pełni wykorzystane przez Polaków. W kolejnych bitwach, m.in. 6 czerwca 1794 roku pod Szczekocinami, 8 czerwca pod Chełmem, 10 października pod Maciejowem powstanie kościuszkowskie upadło. Skutkiem przegranej wojny i upadku powstania był trzeci rozbiór Polski w 1795 roku.
Była dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła, idę za kraj walczyć, wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać, jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi byłaś droga. I choć przyjdzie ścigać, jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi byłaś droga. Po cóż ta zawokół, po cóż serca bicie, tobie winien miłość, a ojczyźnie życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka, niepodległość Polski to twoja rywalka. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka, niepodległość Polski to twoja rywalka. Polka mnie zrodziła, z jej piersi wyssałem, być ojczyźnie wiernym, a kochance stałem. I choć przyjdzie zginąć w ojczystej potrzebie, nie rozpaczaj dziewczę, zobaczymy się w niebie. I choć przyjdzie zginąć w ojczystej potrzebie, nie rozpaczaj dziewczę, zobaczymy się w niebie. Nie mów o rozpaczy, bo to słabość duszy, bo mnie tylko jarzmo mego kraju wzruszy. Gdzie się spotkamy, spotkamy się przecie, zawsze Polakami, chociaż w innym świecie. Gdzie się spotkamy, spotkamy się przecie, zawsze Polakami, chociaż w innym świecie.
Kolejna próba odzyskania przez Polaków niepodległości nadarzyła się 15 lat po wydarzeniach Kongresu Wiedeńskiego w 1830 roku. Wybuch Powstania Listopadowego z 20 na 30 listopada 1830 roku był kolejnym zrywem Polaków w dążeniu do odzyskania niepodległości. Pomimo początkowych sukcesów zakończyło się ono klęską, która na długo zapadła Polakom w pamięć.
Nadzieję na sukces dały zwycięskie bitwy, które stoczyło wojsko polskie pod Stoczkiem 14 lutego 1831 roku, 25 lutego pod Olszynką Grochowską, największa bitwa powstania, Wawrem i Dębnem Wielkim 31 marca oraz Iganiami 10 kwietnia. Jednak klęska pod Ostrołęką 26 maja 1831 roku zmusiła wojska polskie do podjęcia defensywy.
Przewaga wojsk rosyjskich, brak pomocy i jakiejkolwiek reakcji mocarstw zachodnich wobec sprawy polskiej, ale również sama postawa przywódców powstania, nie wierzących w możliwość zwycięstwa, doprowadziła we wrześniu do zdobycia Warszawy przez wojska rosyjskie feldmarszałka Iwana Paskiewicza, a w październiku do upadku całego powstania.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojence ładnie, kto Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
22 stycznia 1863 roku wybuchło największe polskie powstanie w XIX wieku – Powstanie styczniowe. Pochłonęło ono kilkadziesiąt tysięcy ofiar i miało ogromny wpływ na dążenia niepodległościowe kolejnych pokoleń Polaków. W powstaniu, według oceny historyków, doszło do ponad 1000 starć, a w siłach polskich walczyło około 200 tysięcy osób.
Powstańcy, mimo początkowych sukcesów, nie byli w stanie pokonać przeważających sił rosyjskich, których liczba dochodziła nawet do 400 tysięcy żołnierzy. Klęskę powstania dopełniło w kwietniu 1864 roku aresztowanie przywódcy powstania Romualda Traugutta i innych członków rządu narodowego, których w sierpniu stracono na stokach Cytadeli Warszawskiej.
Wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie.
Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie.
Wybuch I wojny światowej w 1914 roku, w której naprzeciwko siebie stanęły Niemcy oraz Austro-Węgry, które wypowiedziały wojnę Rosji, otworzył Polakom szansę na odzyskanie niepodległości. Sytuacja z każdym rokiem walk, zarówno na froncie zachodnim, jak i wschodnim, prowadziła do osłabienia wszystkich walczących stron.
Już w pierwszych dniach wojny Polacy chwycili za broń, aby zademonstrować światu swe prawa do własnego państwa.
6 sierpnia 1914 roku na czele kompanii kadrowej Józef Piłsudski przekroczył granicę austriacko-rosyjską z bronią w ręku, wkraczając na teren zaboru rosyjskiego. Wkrótce zaczęto w Galicji formować Legiony Polskie. W ciągu roku rozrosły się one do trzech brygad liczących łącznie 20-25 tysięcy żołnierzy. Dowództwo pierwszej z nich objął Józef Piłsudski.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to rycerska buta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi przelanych łez. Pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na
Gdy w październiku i listopadzie 1918 roku kończyła się wojna na Zachodzie i nastąpił rozpad Austro-Węgier, Polacy przystąpili do rozbrajania okupantów i tworzenia niezależnych instytucji państwowych. Uwolniony przez Niemców Józef Piłsudski po przyjeździe do Warszawy 11 listopada 1918 roku przyjął z rąk Rady Regencyjnej pełnię władzy cywilnej i wojskowej, przejmując funkcję naczelnika państwa. Rozpoczął się nowy etap historii Polski.
Po 123 latach nieobecności na mapach politycznych Europy Polska odzyskała niepodległość. Stało się to głównie dzięki wytrwałości i ofiarności aktywnej części polskiego społeczeństwa, które w okresie niewoli przekazywało nowym pokoleniom młodych Polaków przywiązanie do języka i kultury narodowej. Mimo trwającej ponad 100 lat niewoli, krwawo stłumionych powstań narodowych, represji politycznych, zsyłek na Syberię, nasilającej się polityki rusyfikacji i germanizacji na przełomie XIX i XX wieku, Polacy nie porzucili marzeń o odzyskaniu niepodległości.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko. Stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Dziś mamy niepodległą Polskę. Możemy cieszyć się jej suwerennością, pielęgnować patriotyczne tradycje i polską kulturę. Wyrażamy to słowem, pieśnią i muzyką. Wystąpił przed Państwem Chór Akademicki Politechniki Rzeszowskiej.